Bo na pewno będą takie dni, że będzie ciężko. Taki jest mój plan. Już będzie ten kwiecień, maj i czerwiec, to mocno z tym lecę. Aktualnie tak się prezentuje moja forma na teraz.
2 marca opowiadałem o tym, że zrobię moją najlepszą formę, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Niestety, ale podczas gry w koszykówkę dopadła mi kontuzja kolana. No i niestety teraz moja sytuacja wygląda tak. Nie mogę chodzić już drugi tydzień, nie jest dobrze. Zerwanie drugiego, nie, MCL zerwane drugiego stopnia, czy jakoś tak. Tak wygląda teraz moje życie. Przez pierwsze tygodnie naprawdę nie miałem żadnej motywacji do żadnej aktywności, cały czas jakiś ból, ciągłe branie tych leków przeciwbólowych i cała ta sytuacja naprawdę kompletnie mnie wybiła z rytmu. No ale wiem, że to jest nieważne, trzeba cisnąć, cały czas dźwigam te ciężary, chodzę na siłownię i próbuję progresować siłowo, mimo to, że naprawdę nie jest za kolorowo i wiem, że to tak naprawdę jest tylko kwestia czasu. Hej, dawno mi tu nie było, nic nie nagrywałem, ale chciałem wrócić na dobre tory i coś wrzucić do tego internetu. A więc tak, niestety mój plan w tym roku nie wypali, więc przepraszam Cię za to. Chciałem w tym roku, tak jak mówiłem, zejść do 10% tkanki tłuszczowej. No niestety nie uda mi się. Natomiast to nie oznacza, że odpuszczam. Cały czas prawie codziennie trenuję. Jeżeli chodzi o dietę, to jestem cały czas na lekkiej masie, żeby właśnie wspomóc regenerację mojego kolana. A jeżeli chodzi o Ciebie, to wracam tutaj, żeby Cię zmotywować. Wiem, że naprawdę czasem bywa ciężko w życiu, ale nie odpuszczaj. Nieważne co robisz, czy to właśnie są treningi, albo nauka w szkole, albo cokolwiek innego, lub jakiś twój indywidualny projekt. Nie przestawaj, działaj, po prostu rób to, co miałeś robić. Cały czas działaj do swojego celu.